Siemanko, witajcie w kolejnym dniu, a tak naprawdę mamy już noc. Jedziemy na miasto poznać życie nocne, dyskoteki, dancingi i te sprawy. Zapraszam do oglądania. Wysiedliśmy z taksówki tuż pod świątynią. Zobaczcie, jak to wygląda. Miniemy pana. Są słonie, bi- biele i po środku złoty Budda. Zdejmujemy kapcie. Jest i kolega Samiego. Tutaj mamy parę rzeczy w jednym. O, tutaj można byłoby busem nocować wzdłuż. Może nikt by się nie doczepił. Tutaj zasłona dymna. Nie, żartuję. Woda. Niezły klimat. No i zazwyczaj w Tajlandii e, świątynie są e, nowe. Te świątynie nie mają wiele lat. E, generalnie czasami można spotkać te świątynie, które widzieliśmy. Załóżmy biała świątynia. Była świątynia, która miała, żeby nie skłamać, około dwudziestu lat, no ale chodzi o tutaj przekrój mniej więcej lat, ale jeśli chodzi o stare właśnie budowle, no to takie jak w Ayutthaya mieliśmy, czyli takie stupy. Akurat to wygląda naprawdę nie, w niezłym stanie. I tam jak podejdziemy, też jest jedna fajna rzecz, więc idziemy przed siebie. Tutaj jeszcze dzwonnica, myślę, warta A nad dzwonnicą palmy i to chyba kokosowe. Niebezpieczne. Taka palma, taka, taki kokos potrafi zabić. A tam zobaczcie, wcią-, wci-, wciągają jakąś, nie wiem co to jest, jakąś postać. A w sensie oczywiście w formie nieżywej, żeby nie było. Wow. To jest przepych. No i to można chyba sobie zakupić. O, zobaczymy, co oni tam wciągają. W sensie na linach, żeby było jasne. Tu zjeżdża. A, i zwierzątka. Nalewają jakąś wodę i to chyba będzie wjeżdżać. O, i ta woda musi jakoś tam się wylać chyba. Nie wiem. No ale jest naprawdę ładnie. Podoba mi się tutaj. Nie wiem, ale mi to przypomina koziołka, ale to chyba nie jest koziołek. <laughs> Nasza ulubiona stacja od Laosu, Kambodży aż po Tajlandię. Cena, tak jak wszędzie w okolicach czterech złotych za diesla, trzydzieści trzy i pół bata. No i restauracja, restauracja, kawiarnia Amazon robi robotę. Idziemy teraz poszukać jakiegoś street fooda. Tutaj taki dom na palach w mieście. No i mamy to, na co czekaliśmy. Street food, ale chyba musimy iść z frontu, mam wrażenie. Z frontu. Kasia zadowolona?
Jeszcze nie zjadłam.
A, bo ja już czuję się nerwowy. Pierwsze stanowisko. Ja już bym się zatrzymał. To jakieś takie, taki naleśnikach jakby. Tylko co to będzie? A, na s-, a niekoniecznie na słodko.
Czym chcesz?
Spring.
A, to jest coconut pudding.
Okej.
Ojej.
To jeszcze? Jeszcze nie?
Bo płatność do tego obok.
Tu są te desery chyba.
Okej. Tu jest duża kolejka. Ulala. Ulala. Ładnie to wygląda. Jest kolejka do pewnego dania. Dwie godziny trzeba oczekiwać, więc ja się na to nie piszę. To będzie zbyt dużo nerwów mnie kosztować.
เฮ้ยเรากินข้าวอะไรวะกิน main course กันดีกว่า
Ananas. Bardzo tani tutaj.
หวานเท้าสามค่ะ แยก ทั้งหมดร้อยสามสิบห้าบาท มีค่ะ เรียบร้อยค่ะ คุณพี่ปิดฝาแล้วของช้อนแล้วคุณพี่เปิดฝาปุ๊บทานได้เลย ร้อยสามสิบห้าบาทค่ะคุณพี่
Ja nie wiem, czy to jest... To wygląda mi na pomidory. A nie, to nie są pomidory.
อันไหนคะที่อันไหนนี่ อันนี้จะไม่มีอะไรเลย
Okej. Tu też deser. A tutaj jakieś omlety.
Jakie to jemy na śniadanie?
Okej, to mnie nie powala, więc idziemy dalej. Też omlety. Nie tym razem. Salted egg. Takie pierogowate, to pewnie ty nie będziesz chciała.
Nie będę. Po pierwsze było spoko. O, to też nie wygląda źle.
U. Są i ryby. Jak dojedziemy na wybrzeże, będziemy jeść owoce morza w dużych ilościach. Już nie mogę się doczekać. Pad thai za czterdzieści. To jest właściwa cena.
A tu?
My już najedzeni, niestety nic nie nagrałem, bo przysiedli się do nas bardzo, mili, bardzo miłe osoby z Brazylii. Więc sobie pogadaliśmy, bardzo fajna konwersacja, a teraz czas na jakiś deser. Kupiłaś? Co to jest? Pochwal się.
Kupiłam tutaj najbardziej sławną potrawę, des- najbardziej sławny deser w Tajlandii, czyli mango sticky rice.
Typu deser. Ryż, mango i coconut, tak? Aż głowa zaczęła boleć. Który wybrać? Napiszcie w komentarzach, który smak, którą kompozycję wybrać. Zamówiłem to. Pięknie.
Yeah, one Nutella Oreo?
Szykuje się moje. Zaraz to zeżrę. Rozpusta na całego. Ja mam naleśnika, a Kasia ma deser z ryżem.
Właśnie próbuję go skomponować.
I to jest taki kleisty makaron, więc to nie makaron, ryż.
Ryż.
Tak finalnie prezentuje się. Mango sticky rice, jeszcze jakaś taka posypka. Nie wiemy, co to jest. Jakieś orzechy wygląda, ale nie wiem, co to jest. Więc Kasia, spróbuj i powiedz na wizji, czy wartałoby.
Fajne. Polecam.
A ja polecam swojego Cripsa. Najbardziej lubię w Azji przechodzenie po drodze. Przeszliśmy do, nazwijmy to, Starego Miasta. Eee, Stare Miasto ma tutaj w wielu miejscach takie ruiny a, muru. Czy my tam parkowaliśmy wczoraj? Na wprost? Chyba tak. Tak mi się wydaje, wczoraj tam parkowaliśmy. La cucaracha, la cucaracha. Pa, para, pa, ta, ta, tam. Najedliśmy się, deserek jest. No to teraz czas na dancingi oraz na może jakieś tutaj życie nocne, może jakiś bar, e, te sprawy.
Na razie Buddę dużego.
I dużego Buddę. Ale myślę, że nasi widzowie bardziej oczekują jakiejś większej akcji, więc idziemy na jakiś dancing a, i tego typu sprawy. Takie romantyczne mostki, a Darek jest bardzo romantyczny, więc pozwolę wejść razem.
O matko, to się rusza.
To się rusza, to skaczemy i nie zapadło się. Czyż nie jest tu romantycznie? I świątynia, w której byliśmy, więc zrobiliśmy na razie kółeczko. Idziemy jeszcze dalej szukać jakichś miejsc do wieczornej zabawy. Jak ktoś ma dosyć lokalnego jedzenia, tajskiego, azjatyckiego, dużo jest naprawdę K F C, chyba najwięcej. Pizza Hut, Burger King, McDonald's, ale chyba K F C jest najwięcej i nie są aż takie super drogie, bo byliśmy dwa razy, przyznajemy się, bez bicia. I e, jeśli chodzi o wybór, nie masz tak dużo kanapek jak w Europie. Są głównie te wingsy, głównie kurczaki, te kubełki można e, kupić, więc tutaj naj, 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 najwięcej jest takich zestawów. No i oczywiście niektóre zestawy zamiast z frytkami są z ryżem.
A ja znalazłam jeszcze Subwayka.
Tak, jest jeszcze Subway, ale Subwaye są dwa dosłownie.
Chiang Mai, tak, są dwa Subway, jeszcze jeden jest na lotnisku. E, I tam raz kupiłam sobie suba dużego.
Z tuńczykiem, ze wszystkimi warzywami za dwieście dziewięć tych dwadzieścia pięć złotych, to taniej niż w Polsce.
Czyli dwadzieścia pięć złotych. Taniej jak w Polsce, tak. Podjęliśmy decyzję, że idziemy w to miejsce, które widzieliście na początku odcinku, gdzie była mega głośna muzyka, bo ja uwielbiam się bawić. Jestem pierwszą osobą do tańca. Kasia może to potwierdzić. Oczywiście to są żarty, ale idziemy, może tam będzie coś fajnego, więc mamy z dziesięć minut przejścia a, i do zobaczenia wkrótce. Palmy, kanał, rzeka, jak to ten, a z tyłu kolumny włoskie. Te chodniki to jakaś masakra. Czasami jedna osoba ma problem przejść. I jeszcze może zahaczyć, tak jak ja teraz, o cegiełkę. A tutaj w ogóle parę osób albo nie wiem, z wózkiem to w ogóle nie ma tutaj opcji. Są i chińskie akcenty. Byliśmy my jakiś czas temu w Chengdu, pandy widzieliśmy. A więc miłe, miłe wspomnienia, z, miłe zapiski z przeszłości. Thai masaż, masaż tajski o nazwie Nora. Jest więcej lampeczek, czyli zbliżamy się do celu. Miejmy nadzieję, że muzyka będzie cały czas grać na żywo. Happy New Year dwa tysiące dwadzieścia pięć. Tam był koncert. Oby był dalej. Żeberka. Ulala. To wygląda zajebiście. To by wyglądało zajebiście, ale nie jestem głodny. Nie jestem głodny, niestety.
O takie polskie walczyłem. <gasps> Jakie śliczne. Jaki jest koszt? pięćdziesiąt, czyli pięć i pół złotego, ale nie wiem, trzeba jakiś, jakąś monetę zdobyć. A tutaj chyba się zdobywa monetę. Nie wiem, zobaczymy, czy mamy drobne, może ktoś nas zagra. Jupi! Choinka z parasoli. Parostatkiem wielki rejs. Będzie muzyka. Perkusja D W, profesjonalny. Hard case'y. Tutaj Tokio. Metro w Tokio. Wow, tyle sprzętu. Szacun. Dzięki za dzisiejszy odcinek. Była niezła zabawa, nieźle się ubawiliśmy. Więc mam nadzieję, że choć trochę wam pokazaliśmy życia nocnego w Chiang Mai. Wracamy, taksówka już zamówiona, wracamy do Samiego i widzimy się jutro. Pamiętajcie o subskrypcjach, dzwoneczkach i tych wszystkich YouTube'owych sprawach. Pa, pa!